Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na czternasty dzień sierpnia. Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Mateusza, rozdział osiemnasty, wersety od piętnastego do dwudziestego. Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy brat twój zgrzeszy przeciw tobie, idź i upomnij go w cztery oczy. Jeśli cię usłucha, pozyskasz swego brata. Jeśli zaś nie usłucha, weź z sobą jeszcze jednego albo dwóch, żeby na słowie dwóch albo trzech świadków oparła się cała sprawa. Jeśli i tych nie usłucha, donieś Kościołowi, a jeśli nawet Kościoła nie usłucha, niech ci będzie jak poganin i celnik. Zaprawdę powiadam wam, wszystko, cokolwiek zwiążecie na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążecie na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Dalej zaprawdę powiadam wam, jeśli dwóch z was na ziemi zgodnie o coś prosić będzie, to wszystko otrzymają od mojego Ojca, który jest w niebie. Bo gdzie są dwaj albo trzej zebrani w imię moje, tam jestem pośród nich. Moi drodzy, dzisiejszy fragment Ewangelii ukazuje nam właściwie trzy konkretne rzeczywistości. Natomiast ja chciałbym zwrócić naszą uwagę na to, co w pierwszej kolejności Jezus mówi do swoich uczniów, a więc na braterskie upomnienie. Bardzo łatwo jest nam mówić o, o, o tym, że ktoś uczynił coś złego wobec nas. Bardzo łatwo jest nam oceniać inne osoby. Bardzo łatwo jest nam widzieć ich grzechy i opowiadać o nich, plotkując, czy wręcz nawet czasami oczerniając, bo nie znając sprawy, zawsze możemy coś dołożyć od siebie i coś, co nie jest prawdą, staje się tematem naszych rozmów. Zamiast po prostu, jeżeli ktoś uczynił nam coś złego, czy mamy coś przeciwko komuś, po prostu pójść, porozmawiać z tym człowiekiem. A do tego Jezus zachęca nas w dzisiejszej Ewangelii, abyśmy, jeśli ktoś uczyni nam jakiś, jakąś przykrość, żebyśmy po prostu z nim porozmawiali w cztery, w cztery oczy. I to jest pierwsza rzeczywistość, która powinna mieć miejsce w naszych relacjach z innymi ludźmi. Wiem, że czasami nie jest to łatwe, bo nie zawsze rozmowa z inną osobą zależy od nas. No bo jeśli ktoś nie chce z nami rozmawiać, no to nie jesteśmy w stanie przymusić go do dialogu. Ale warto o to się starać, warto zmienić w ogóle swoje myślenie na temat rozwiązywania trudnych spraw między nami a innymi ludźmi. Nie mówmy o tym, że ktoś coś złego nam uczynił trzecim osobom, ale porozmawiajmy najpierw z tą osobą, aby ta nasza wspólnota, jaką tworzymy, Kościół, aby był po prostu budowany na miłości i wzajemnym szacunku.
Jezus na pewno by się cieszył z takich rozwiązań, które budują Jego wspólnotę, które budują miłość między nami i które pomagają nam w budowaniu zdrowych i pełnych szacunku relacji. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten dzisiejszy fragment Ewangelii, w którym zachęcasz nas do tego, abyśmy rozmawiali między sobą, abyśmy nie mówili o problemach w naszych relacjach osobom trzecim, ale żebyśmy z samym zainteresowanym, tym człowiekiem, który w jakikolwiek sposób nas dotknął czy skrzywdził, po prostu najpierw porozmawiali. Ucz nas, Jezus, tego dialogu miłości. Ucz nas podejścia do siebie nawzajem z miłością i szacunkiem. Wiem, Panie, że dzięki Twojej pomocy jest to możliwe. I dlatego o to Cię proszę dla każdego i każdej z nas. Niech znikną z naszych środowisk plotki, oszczerstwa, oczernianie, a niech zapanuje miłość i prawdziwy, budujący dialog. Niech tak się stanie. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.